Dziś Koło Pszczelarzy w Legionowie obchodzi 70-lecie powstania. Jesteśmy jednym z 13 kół będących w strukturach organizacyjnych Mazowieckiego Związku Pszczelarzy, w których wchodzimy w skład Polskiego Związku Pszczelarskiego.
Zgodnie z przyjętym ceremoniałem nastąpi teraz wbijanie gwoździ.
Oprócz święta 70-lecie Koła Pszczelarzy mamy ufundowany przez władze Mazowieckiego Związku Pszczelarzy, władze samorządowe oraz składki pszczelarzy sztandar dla naszego koła. Jest to dla nas bardzo ważna chwila.
Przekazuję ten sztandar, żeby pan prezes godnie reprezentował Mazowiecki Polski Związek i swoje koło pszczelarzy. Proszę bardzo.
Powiat Legionowski wspomaga Koło Legionowskich Pszczelarzy. Jako Powiat Legionowski jesteśmy współfundatorami sztandaru, który w dniu dzisiejszym w Urzędzie Miasta Legionowo został przekazany prezesowi koła. Pszczelarstwo to bardzo ważna pasja, bardzo ważny zawód. Wszyscy wiemy, jak pszczoły są ważne dla ekosystemu naturalnego. I my jako Powiat Legionowski jesteśmy zaszczyceni i bardzo cieszymy się z tego, że możemy legionowskich pszczelarzy i ogólnie pszczelarstwo wspomagać.